Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam w imieniu całego zespołu Grupy Progres. To jest pierwsza tegoroczna edycja kursu na H R.
Zależy mi na tym, żeby zbliżać biznes i naukę i trudno to robić, tworząc kolejne bariery.
Firma to są ludzie i z tych ludzi musicie budować wewnętrzne E B po to, żeby je potem pokazać na zewnątrz.
Coraz więcej organizacji wprowadza te rozwiązania. Dotyczy to każdej osoby, która jest zaangażowana w wykonywanie swoich zadań w firmach.
Pracodawcy mają wspierać organizacje pracodawców, samorządy, inne organizacje gospodarcze i stowarzyszenia, aby móc rzeczywiście wzmacniać szkolnictwo.
Tak naprawdę synergia tych trzech środowisk, czyli biznesu, nauki i samorządów, powoduje, że dane rynki są bardziej bądź mniej konkurencyjne. W związku z tym ta współpraca i uczestnictwo we wspólnych projektach powoduje, że razem możemy po prostu zrobić więcej.